Eybi. Witam panie Eybi w świecie, naszym nowym świecie, w którym przyszło, w naszej nowej dzielnicy, w której przyjdzie nam żyć.
Witam, witam.
Generalnie według tego biura turystycznego, które wykupiliśmy, czyli Minecraft i życie, powiedzieli nam tak, byliśmy właśnie w
Jak się nazywa ta dzielnica? O.
O.
tym biurze turystycznym i powiedzieli nam tak, że to wspaniała przygoda i niezapomniany odpoczynek, wakacje, o których każdy człowiek marzy.
Czy to się nazywa Minecraft Story Mode? <laughs>
Minecraft Story Mode? Nie wiem, o czym mówisz, panie Eybi. Tak czy siak, w końcu się udało, Eybi. Chyba dotarliśmy do tej rajskiej plaży i teraz będziemy musieli się rozgościć. Wydaje mi się, że powinniśmy poszukać swoich pokoi i rozładować
Nie.
Dokładnie.
bagaże.
Dobra, to ja znajdę zaraz swój pokój na pewno gdzieś po 18 kwadracie.
Chyba nie tutaj, bo jakiś biedny ten blok jest.
Słyszałem, że na 18 kwadracie jest mój dom.
Na 18 kwadracie?
No.
Oj, to daleko stąd.
Nie znam tej ulicy, ten Eybi.
No to nie wiem, czyżby mnie oszukali?
Dobra, Eybi.
Nie mogli mnie oszukać.
Nie, na pewno by cię nie szukali. No Eybi, możesz w końcu zaprowadzić nas w końcu do swojego pokoju, bo
No właśnie.
No właśnie.
chcielibyśmy się wprowadzić blisko ciebie, żebyśmy mieli blisko.
O, no nie mówcie, że mam tylko 3 skrzynki w moim domu.
Czyli mówisz, że to jest twój pokój?
<laughs> No.
No, muszę przyznać Eybi, że no nie urządzili się najlepiej, co nie?
No widoki przynajmniej mam ładne, ale nie mam łóżka.
Ale widoki chociaż ładne.
Dobra, to ja teraz zaprowadzę was do mojego domu. Chodźcie za mną, bo mój jest trochę w innej dzielnicy. Troszkę trzeba się przejść, ale mówię wam, będzie warto. Chodźcie, wejdziemy
Port
No dobrze.
po drabince.
zdrowie.
Proszę iść.
O.
Chodźcie, chodźcie za mną. Pokażę wam, gdzie ja mieszkam. Tutaj, tutaj, proszę.
Dobra.
Gdzie ty poszedłeś?
Gdzie? O, tam.
Dobra. O.
Idzie za nami.
No bo
Tak, idzie.
Eybi, chodź, bo ja chcę ci pokazać, gdzie ja mieszkam, co nie?
zgubiłem się aż. No dobrze, idę, idę.
Tutaj się wchodzi, o tu, o tu, o tutaj, o tutaj.
O.
O mój Boże, schody.
Widzę, jest pan oczytany.
O, i tutaj ja
Halo, co to za blok?
O, ale lamus tylko
mieszkam właśnie.
O!
jedną skrzynkę ma! <laughs>
Może mam jedną skrzynkę, ale
Co?
Ale chociaż własny.
popatrz tego.
Chodźcie, pokażę wam, gdzie ja mieszkam. Ja się zadomowiłem w lepszym
Kto?
Za chwilkę, zaczekaj
miejscu.
Ej, gadasz przez grę.
chwilkę. Ja chcę trochę powiedzieć o swoim domku, a mi przerywacie. Chciałem zaznaczyć, że może i jest jedna skrzynka, ale zobacz na to. Zobacz, Eybi, ile mam dirtu.
Oj, usłyszałem owcę.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, chyba dobrze liczę, tak, 19,
O kurde. Rzeczywiście. Oj, ktoś chyba zginął w naszym ośrodku wypoczynkowym. Ała! Ktoś puści, owieczka tu leci. O, nawet owieczka nawet przylatuje.
20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28 i 29. I co teraz, Eybi? Trochę zatkało, jak policzyłem ten cały dirt i czujesz się...
No. No mnie na tyle dirtu by nie było stać, sąsiedzie.
No właśnie, widzisz? Mam tutaj elegancko i nie tylko, zobacz jeszcze na to, panie Eybi.
<laughs> O, wypadłem za okno.
Panie Eybi, proszę nie wychodzić za okno, to niebezpieczne, może panu się krzywda stać czy coś. No nie wierzę.
<laughs> Rzeczywiście. Rzeczywiście stała się mi krzywda. To się zgadza.
Mama mówiła.
Do kolejny dzień w naszym super apartamencie. Nie wiem czemu, ale odrodziłem się znowu w domu Bladiego. No nie wiem, jak to jest...
Brutalnie. Szukam was, przyjaciół.
Bladii, Bladii.
Nie ma Bladii.
Potrzebuję go. Ej! Buddy!
Kto to powiedział, że jest mordercą?
Siano.
Ej, potrzebuję... Pytanie muszę ci zadać, Bladii.
No, ale gdzie jesteś?
Ja jestem na dole.
Filozoficzny. O, krew tutaj jest.
No, halo, o.
Halo, o, nareszcie pana spotkałem.
Muszę ci zadać pytanie, czemu znowu budzę się w twoim domu?
Co się stało?
Bo masz tam respawn.
No, że tak powiem, nie, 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 debilu, co to za głupoty gadasz? Ja nie mogę po prostu, przepraszam, no że masz tam respawn, to najgłupsze słowo, jakie słyszałem.
Co on powiedział? <laughs> O nie, no jak można tak powiedzieć w ogóle?
Nie ma czegoś takiego jak respawn.
No nie.
<clears throat> Ja powiem to lepiej. O, pamiętasz, Eybi, jak wczoraj pomelanżowaliśmy? Tak, Eybi, wypiłeś dwa browarki i to było Somersby, chyba arbuzowe.
Nie. <laughs> O kurde.
Dwa a Somersby arbuzowe pieś i tak się nakurwiłeś, że nie pamiętałeś totalnie nic.
<laughs>
I powiedziałem wtedy, Eybi, chodź, utulkam cię do snu.
Oj, oj.
No. I położyłem cię w moim domu, a jak rano wstałeś, no to nie miałem serca cię budzić. Poszedłem na zakupy, żeby kupić tam owoce na śniadanie po prostu, co nie?
Aha, czyli teraz byłeś w drodze do
Co to były za strzały, przepraszam bardzo?
Nie no, błagam was, Amongo tak
Witam was.
warzywniaka.
zaczął nas, my tutaj rozmawiamy o naszej wspólnej nocy poprzedniej, a Amongo tu gada i zaczyna nas obrażać, że to niby, że on nie jest za LGBT i generalnie nie wspiera tego.
A. Nie, no to z takimi... Z takimi ludźmi to się...
No. A wiesz, co się robi z takimi ludźmi, którzy nie wspierają pewnych nurtów. No właśnie, no.
Do widzenia.
Co jak co, ale my wspieramy tutaj pewne popularne nurty, a niestety Amongo był przeciwko i musieliśmy wziąć sprawy
No właśnie.
Musiał umrzeć.
w swoje ręce. No, takie są zasady.
Dokładnie.
No, dobra, dokładnie tak się kończy homofobia, kurdecze.
Tak się kończy homofobia.
Na szczęście jest nas więcej.
No dobra.
<laughs>
No, to jak na szczęście jest nas więcej, dokładnie. To jak już ustaliśmy takie szczegóły, to my z Eybim pójdziemy na romantyczny spacer, a wy, nie wiem, zajmijcie się swoimi sprawami czy coś takiego.
Dobra, my do warzywniaka idziemy.
My idziemy do warzywniaka kupić sobie na śniadanie jedzonko. No, doskonale.
Warzywa. <laughs> Świetnie.
Tu, gdzie to jest warzywniak?
Ale to dobrze zrobiłeś.
No, bardzo dobrze zrobiłem, co nie?
No.
No, nie będzie to ten taki pluł w twarz Amongo, co nie? Ej, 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 chodź zobacz.
Bohater! O.
Tu wygląda mi jakieś tajne przejście, co nie?
Ale to trzeba chyba któręś indziej przejść. Tej, tędy!
Nie wiem, wygląda na tajne... Nie? Gdzie jesteś?
Tędy!
O, kurczę, dobrze, już idę za tą Eybi.
<laughs> Dobra, tutaj chyba się... Gdzie to było dokładnie?
No tu było, nie, za daleko poszedłeś.
A, tutaj.
Patrz, tu było, tu gdzieś było. Jak się tam dostać? To jest dobre pytanie, które... Bo zobacz, tutaj jest taka szczelinka, o tu. Kurde, jak się tam dostać, co nie?
Jak się tam dostać? Sprawa jest prosta, chodźcie.
To jest traitor Shop.
Tutaj.
Tutaj to, no, tu jest
Tutaj
A czy traitor Room?
wejście.
robicie siup.
O kurde, jakie sekretne.
Co jest? O kurde. To jest bunkier dopiero.
Jaka kampa, ja cię kręcę.
Wujek aż mu się wymeldowuje. Miłego dnia.
No, dziękuję, dziękuję.
Chcę nam bombę podstawić.
No, chyba taki był jego właśnie sekretny plan. Chodźmy, mam pomysł, Ebi.
Pomaga wszystkim.
Proponuję go śledzić i zobaczyć, co knuje.
Dobra. Jestem za.
O, mam jeszcze lepszy pomysł. Chodźmy do mojego domu i zrobimy wiesz co.
Rozpiździec. Kurde, nie mogę zejść. Ała. Gdzie był ten dom?
Młodej, proszę stąd pójść.
Tam.
Nie chcemy cię w naszym składzie.
A, to idę.
Kurde, jak się szło do tamtego miejsca?
Gdzie on popełni to samobójstwo?
Cześć.
Zaraz, no, Ashmodej popełni samobójstwo, jeśli go szukamy.
No ja idę do Bladiego. Domu.
O, super, tego szukałem. Idź, nie mnie, nie mnie, ja chcę sobie śmiesznie poszczelać.
Witam cię, panie Eybi, nareszcie tu
Witaj.
O, przepraszam, że przechodzę tylko.
przyszedłeś. No, dzień dobry, ja przyszedłem... O, dziwne to było.
<laughs>
Witaj w moim domu, Eybi. Nareszcie teraz, kiedy w końcu się tu spotkaliśmy, możemy w końcu spędzić wspólnie czas.
Tak, jej.
Słyszałem, że jedną z najromantyczniejszych sposobów spędzania czasu to wystawianie się na balkonie i strzelanie do zwykłych przechodniów. Podob do takiego Ashmodeja, co nie?
O, <laughs> ale super. O, nie żyje.
<laughs> No. O, patrz, tam po drugiej stronie jest ten Quick!
Rzeczywiście. O, małpa.
O, też nie żyje.
O, nie żyje. <laughs>
O. Ej, w imię naszej miłości.
O! Ale super.
<laughs>
Ale dobrze spędzony czas. <laughs>
Idealnie spędzony czas.
Czegoś się...
Kolejna runda. W świecie Minecraft Exe. Dobra. Dzień dobry. Halo, czy ktoś mnie widzi, słyszy cokolwiek? O, witam.
Zawijał, co wy na to?
Witam was.
Chyba tak.
Eybi, wpadliśmy na świetny pomysł,
No.
Spadamy stąd.
że no, okolica jest wspaniała, ale naszym zdaniem warto wsiąść do autobusu i pojechać gdzieś w jakieś lepsze okolice, bo no cóż, ładnie tu jest, ale no wiesz jak jest, to tak mogłoby być lepiej, co nie?
Aha. Dobra. Też bym pojechał. Też bym pojechał w jakieś lepsze okolice, no.
No, to trzeba znaleźć tylko przystanek autobusowy. Gdzie on jest, ten przystanek autobusowy? Chyba gdzieś na dole jest.
Na dole obstawiam, no, no, no.
Oj, tak by...
O.
Tak, według moich ściśle dokładnych, intuicyjnych intuicji,
Jest na samym dole.
tutaj na samym dnie parkuje autobus.
O, tutaj parkuje autobus.
O, tutaj parkuje autobus.
<laughs>
Doskonale, że się tu wszyscy zebraliśmy. Teraz możemy poczekać w tym satysfakcjonującym miejscu, jak przyjedzie autobus.
Na autobus.
No, na pewno zaraz przyjedzie.
I pojedziemy w lepszą krainę.
No.
I pojedziemy w lepszą krainę. O, jedziemy już.
No i git.
<laughs> Dobra, musisz jeszcze chyba TS-a zestartować.
Dobra. No, chyba tak, chyba jeszcze muszę startować TS-a, rzeczywiście.
No błagam was, czy nie potraficie Eybiego rzucać?
Ale super, o! <laughs>
<laughs>
Wakacje.
Zrestartowałeś TS-a, nadal ci nie słychać.
<laughs> Dobra, Eybi, już chyba teraz będziecie mnie słychać, tak mi się wydaje przynajmniej.
No. O, Weksi będzie.
<laughs> No.
Ale miejscowa.
Dobra. O, patrzcie, jak ten jacuzzi jest tutaj gałgany.
Jo!
Ach, ale przynajmniej dobrze, że w końcu naprawiłem G-Speaka. <laughs> I schodzimy sobie. O nie, o nie, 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 nie!
O!
Nie, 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 nie!
O!
Nie!
Ja pierdzielę.
Co tam się wydarzyło?
Ej, znowu
Co tam się
O,
bawić beczkami.
wydarzyło?
odrodziłem się obok tego, z beczkami,
Ej.
I wysadziłem go.
<laughs> I Quick akurat tam stał.
<laughs>
<laughs> A
No,
Powiedział, dzień
nie.
nie mogłem.
dobry.
Pierwszy raz jedynie byłem traitorem. No nie, jeszcze drzwi się źle otworzyły.
To ulubione miejsce.
To był mój jedyny czas, kiedy byłem traitorem. Jedyna runda podczas tych dwóch odcinków.
<laughs>
Pierwsza runda, kiedy byłem traitorem i musiałem umrzeć od beczek.
Nareszcie się spotykamy, Eybi.
No i nie jestem teraz traitorem, no.
No, przykro mi, Eybiu.
Mi też jest bardzo przykro. A Mongo, jesteś traitorem?
Jak wam powiem nie, to uwierzycie mi?
Nie.
No to powiem tak.
Co? Jest tylko jeden sposób, żeby tego się...
No czyli trzeba go zabić, no powiedział, że jest zdrajcą.
No nie, no powiedziałeś, że mam mówić nie.
Przekonajmy się, czy jest traitorem. Traitor by to przeżył.
A on nie! <laughs>
<laughs> No cóż.
No to, no i a Mongo przynajmniej powiedział prawdę, no.
Nie, przynajmniej nie kłamał.
No.
Jest prawdomówny.
No popytałem się, czy jak skłamię, to mi uwierzycie.
<laughs> No to proste. Dobra, kolejna runda.
Eybi, powiedz mi, czemu ja wstałem w twoim łóżku?
Nie mam łóżka. Ja nie śpię w łóżku.
A no tak.
<laughs> No ja nie śpię w ogóle.
Ty w ogóle nie śpisz. Tylko jakieś pato streamy robisz 24.
Nigdy w życiu bym nie robił patostreamów. Dobra.
A za 1000 zł?
Nigdy w życiu.
Pieniądze, Eybi.
Dobra, ja idę, jestem tutaj. Idź po klientów, ja będę sprzedawał teraz.
Okej.
Idź po klientów.
Nazywa twój sklep?
Kurde, nie wiem. Ej, Gun, o. Idź.
Czyli, kurde, nie wiem. Ej.
Ej, Gun. <laughs> Ała! No nie. Strzela do mnie. Schowam się za moimi rzeczami. Ała, Bladii do mnie strzela, zabicie Bladiego. Czemu jesteś Gabenem?
Zabili mi mojego kolegę beczką.
Zabili... Zaraz mnie zabiją, jak tak dalej pójdzie. <laughs> Bladii do mnie zasnajpi mnie. Jest na dachu budynku. Musimy się go pozbyć. Raz! Oj, skończył mi się sprint. Dobra, szybko na Bladiego! Nie może tego wygrać. Bladii nie może tego wygrać. Nie ma opcji.
Miałem.
No to znaczy, że nie miałeś. Teraz masz okazję kupić za prawie darmo w sklepie
Co?
Naprawdę za darmo?
abgun.pl 55% zniżki z kodem
Ale póki... Najpierw musimy zabić Bladiego,
Naprawdę?
EYBI.
bo strzela.
A, okej.
A, dobra.
<laughs>
No, tak.
Teraz przydadzą się nasze bronie abgun.pl.
No właśnie.
Dokładnie, ale to nie macie broni z mojego sklepu, tylko ja mam broń z mojego sklepu, bo nikt nie przyszedł i nie kupił.
Mojego AB Gun.
No to quick, pójdź na szybko kupić.
<laughs> Pójdź kupić.
Bo mamy dopiero.
Dobra, tędy musimy pójść.
Myślę, że zdecydowanie tędy, eybi. To jest świetny pomysł.
Nie, nie, to nie tu. Trzeba, to gdzie było wybuchowe? O, tutaj.
Eybi
Tak.
wybuch AB'ego. Mamy
No trzeba go wybuchnąć
Trzeci raz.
przesrane.
teraz.
Znowu?
Trzeci raz.
Ej, Bigon P.
Ja.
Kolejna runda. Super.
Jakie luksusowe łóżko.
Dobra, zapraszam do sklepu eybi Gun. Dzień dobry, dzień dobry.
Ochowy dzień. Dzień dobry, dzień dobry.
Widzę, że patrzyłeś na mój sklep. Zapraszam serdecznie. Jesteśmy w sklepie eybi Gun.
Dobra, witam. Co to za gówno? Przepraszam bardzo.
To jest sklep eybi Gun. Możecie tu kupić Gun.
AB Gaming.
<laughs>
Jedyny taki sklep z jak coś tymi open boxami. Nie, nie open boxami, tylko tymi loot boxami. Tak jest AB.
No.
Czy można poprosić tego shotguna, co pan tutaj podniósł?
No.
Chciałbym kupić.
Za ile? A ile pan proponuje? <laughs> Nie tak, żeby mamy cenę. Tutaj klienci proponują ceny za broń.
A mogę jedno ciało przynieść.
Dobra, zgadzam się.
Okej, dobra, do później.
Dobra.
Biznes to biznes, jak to się mówi.
<laughs> Dokładnie.
Biznes to biznes. A co jest w tym ogródku? Ja sprawdzasz.
Dobra, chcielibyście coś kupić?
Nie będę twoim ciałem.
Bronie.
Ile? Chce pan pistolet?
Nie.
Super nowy. No, osobisty. Jak się ostatnio, tym pistoletem zastrzeliłem jakiegoś człowieka, to umarł.
Ej, strzela do mnie Ashmodej, proszę go zabić.
Więc ja bym brał.
To weź mi tutaj podaj, chcę sprawdzić go. Czy jest dobry.
Proszę, proszę bardzo.
No to sprawdźcie mnie, sprawdźcie mnie, sprawdźcie mnie.
Nie no, w cel się nie strzela jeszcze takimi broniami. O, ale ma odrzut.
No, jest fajny. Bo to no.
Bardzo fajny, widzę. Ale czemu nie ma skina żadnego?
Ponieważ jeszcze nie namalowany, ale jak pan kupisz, to za 3 lata namalujemy coś. <laughs>
Dopiero za 3 lata? Ja chciałem już od razu mieć skina.
No gdzie dopiero za 3 lata? Nie obchodzi mnie to, no za 3 lata będzie jak nowy, no.
Dzień dobry.
O nie!
Czy to jest pana
<laughs>
<laughs> To jest właściciel, ale to...
współpracownik? Do serwisu?
Dzień dobry, jestem właścicielem tego miejsca. Przyszedłem zobaczyć, co tam się dzieje. Jak tam sprzedaż, panie eybi, idzie?
A właśnie opierdalam taki chujowy strasznie pistolet.
Doskonale, doskonale.
Bo ludzie
<laughs>
Ej, mam dla
<laughs> Tak jak
ubierają pana.
ciebie ciało.
właśnie, tak jak ten, tak właśnie jak planowałem.
Dobra, kupuje pan czy nie?
Przepraszam bardzo, że to tak długo
O!
A co macie jeszcze innego w ofercie?
trwało, ale proszę bardzo.
Bo ja na razie z
Rzeczywiście przyniósł pan. Dobra.
No, to poproszę broń, którą chciałem.
pistoletu bym tak rzadko korzystał.
Proszę bardzo.
Co jeszcze innego macie w ofercie?
Co jeszcze mamy w ofercie? Taki super, super snajperka, którą właśnie wyrzucił Quick.
Ale super broń.
<laughs> No.
A to widzę, że bronie z odzysku idą. <laughs>
<laughs> Nie no, to jest najlepsza snajperka, nawet panu zreloaduje. No.
O, to z chęcią bym sprawdził.
Proszę bardzo. Proszę sprawdzić.
A może pan zawiesić tutaj ten cel do strzelania?
No już, już, już.
Wasz modeja by się postrzelało.
Nie wiem, czy mogę.
A to wystarczy, że pan przytrzyma.
Dobra.
Teraz, proszę już, teraz.
Strzelaj!
O, jak kurde, idealnie.
Jak celnie, widzi pan?
Oj, przepraszam, pana strzeliłem, chciałem w niego.
Co pan we mnie strzela, kiedy ja strzelam tutaj w ten?
<laughs> Chciałem w niego.
Dobra, będzie ruchomy cel.
O!
Tylko nie strzelcie w jego przypadkowo.
<laughs>
<laughs> No, byłby przypał przy
Jest ciężko, ale snajperka daje radę.
Ała! Ała! Ała!
<laughs> O nie!
Oj. Chyba ktoś trafił w cel.
A o nie.
To chyba...
Trzymajcie się!
Halo?
Cześć!
Halo!